Na pewno przeżywałam, no oczywiście, no to było widać, ponieważ było widać, że się po prostu popłakałam. E, ale szybko się z tego jakby, wiesz, wyciągnęłam i, i miałam później już luz. Taki tydzień musiałam po prostu odsapnąć i jednak e, zająć się czymś innym, no bo przez miesiąc dzień w dzień trenowałam i musiałam sobie znaleźć jakieś zajęcie.
A powiedz, jak twoi fani, jak oni to wszystko odebrali, jaki miałaś odzew od nich?
E, bardzo różny. Jedni mówili, że, y, że szkoda, inni oczywiście byli też tacy, którzy mówili, że bardzo dobrze, że odpadłam, e, ale jednak, jednak większość była takich, że, że, że bardzo szkoda.
A bo co byś chciała jeszcze zatańczyć, gdybyś miała taką szansę?
Ja miałam drugi taniec, którego się już uczyłam, to był foxtrot. I tak się mega w tym czułam. Był taki fajny, no dystyngowany, to paso doble mi nie podeszło niestety.
E, a powiedz mi, czy ty z kimś utrzymujesz kontakt po Tańcu z Gwiazdami? No bo to była e, niby krótka przygoda, ale wszystko, mimo wszystko bardzo intensywna.
Tak, no nie, no mamy kontakt, jak najbardziej, jak się gdzieś spotykamy, to, to zawsze pogadamy. E, i, i tak, no i wiesz, jednak się kumplujemy jakoś tam. I co prawda nie byłam tak długo, żeby się tak zżyć ze wszystkimi, ale mamy kontakt jak najbardziej.
A gdybyś miała cofnąć czas, to byś się dłużej zastanowiła, czy byś też wzięła udział?
Nie wiem, wiesz, ja nie lubię wracać i cofać czasu, bo, bo nie da się. Jakby się dało, to wtedy bym się zastanawiała.